Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii W W E dwa K dwadzieścia cztery MyGM E C W. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy ostatnie dwa show przed Survivor Series Premium Live Event. Poprzedni odcinek był naprawdę mocnym, dużym odcinkiem. Na pierwszym E C W mieliśmy w main evencie Iron Man match o pas E C W World Championship Cody Rhodes kontra Bron Breakker, gdzie to na sześć chyba minut do końca Cody Rhodes prowadził trzy zero i wydawało się, że nic mu nie zabierze tego pasa, ale potem Bron Breakker zrobił fenomenalny comeback i wygrał ten pojedynek i został dalej mistrzem. A na późniejszym E C W mieliśmy walkę tag teamową A J Styles i Carmelo Hayes kontra Sami Zayn i Kevin Owens o pas tag teamu i poznaliśmy nowych mistrzów tag teamu A J Styles i Carmelo Hayes. No nie było to takie coś planowanego, nie ukrywam, ale, e, to wszystko się to zaczęło przez to, że Carmelo z A J Styles, jakby Carmelo chciał walkę tag teamową z A J Stylesem jakiś czas temu. No i dostał tę walkę i pokonali Reignsa i Setha, czyli no byłych mistrzów tag teamu i dwóch świetnych zawodników. E, Sami Zayn chciał walkę na, właśnie bo był w Montreal, więc pomyślałem sobie, to może się tak fajnie połączyć. No i tak wyszło właśnie i ostatecznie mamy nowych mistrzów. Jeśli chodzi o Survivor Series na ten moment, no nie wiem, potencjalna rywalizacja Styles, Carmelo, e, kontra Zayn, Kevin, myślę, że mogła być kontynuowana z jednej strony, bo jednak myślę, że rewanżowa walka powinna być dla Samiego i Kevina, więc coś takiego możemy kontynuować na, na pewno. O pas E C W World Championship Bron Breakker, e, tak już mówiłem, no Bron Breakker myślę, że z Randy Ortonem chciałbym, żeby się zmierzył na właśnie na Survivor Series. Jeśli chodzi o pas E C W Television Championship, który ma Jey Uso, tutaj właśnie myślałem nad triple threatem Jey Uso, Finn Balor, Bartek potencjalnie. I potem jeśli chodzi o walkę o walizkę, no to na, na ten moment by to wyglądało pewnie tak, że byłby Seth, byłby Rob Van Dam, byłby Roman Reigns i byłby Punk może albo Edge w sumie. Tak by to wyglądało pewnie na ten moment. Mam trzysta tysięcy, mogę wydać i jakoś spróbować kogoś zgarnąć tutaj. No na ten moment nie wiem w sumie, kogo bym potencjalnie chciał, nie ukrywam. Nie mam pojęcia, kogo bym chciał. Z jakiego nawet przedziału właśnie, jakby jakiś, no tag team na ten moment mi nie jest potrzebny, bo wydaje mi się, że mam wszystko gotowe do tego sezonu, bo plan mój taki jest, żeby była ta walka rewanżowa na Survivor Series pomiędzy tymi dwoma tag teamami, a na WrestleMania, e, no myślę, że jednak wolę, żeby Carmelo i Styles utrzymali już te pasy. Jak już wygrali, to już niech zostaną tymi mistrzami. No to właśnie na WrestleMania by zmierzyli się z Rated R K O, Randy Orton i Edge, albo Legacy, jeszcze nie wiem w sumie właśnie, jaki tag team zrobić, czy Randy Cody, czy Randy Edge. Tak czy tak, jeśli chodzi o dywizję tag teamową, w miarę wiem, jak to będzie wyglądało. A tak to jeśli chodzi o dywizję właśnie jakby singles, czy to jest ktoś, kogo potrzebuje, nie wiem, ale mogę zerknąć sobie, bo to jest tylko piętnaście tysięcy. No, nikt mnie z tych zawodników nie zbyt interesuje, więc, więc ja nie będę tutaj nikogo tutaj podpisywał. E, Z tych rzeczy pewnie nic nie użyję na ten moment, bo myślę, że nie muszę.
Ensure that Randy Orton fights this week. I lepiej robić to, bo cały czas mamy aktywne to, że jak zrobimy Commissioner Goal, to też przy okazji mamy drugi dodatkowo jakby jakiś power card. To, to byłoby dobre. Jey chce mieć rest, spoko. Rob Van Dam będę musiał mu przedłużyć kontrakt. Randy Orton będzie walczył. Dobra, Randy Orton zawalczy. No i tak, jeśli chodzi o też ogólnie Survivor Series, to wiem w miarę, jak będą wyglądały pojedynki o pasy i ten T L C match. A jeszcze tak, McIntyre, Lashley, McIntyre, Lashley i Edge lub Punk są bez walki jakby jakieś. Więc jeszcze jakiś taki pojedynek zrobimy jeszcze przy okazji. Nie wiem, jakiś, jakąś dużą walkę jeszcze zrobimy. Callout myślę, że niech zróbmy, no nie wiem. Callout, tak jakby jeśli chodzi o rywalizację, no to tutaj mamy kilka rywalizacji oczywiście aktywnych. Dlatego tutaj będziemy właśnie tak. Jeśli chodzi o rywalizację Stylesa z Samim i Kevinem, to myślę, że to będziemy kontynuować. Ale z drugiej strony nie wiem, zobaczyłbym, choć no znowu, znowu nie mam z kim zrobić takiej walki, bo zobaczyłbym ich w akcji, ale znowu nie mam zbytnio jakiego tutaj, jaki miał jakiś trzeci tag team. Znaczy tutaj mamy po części aby trzy tag teamy, bo Reigns i Seth mogliby zawalczyć, ale nie chcę ponownie, żeby oni walczyli, więc jakiś mógłbym tag team taki sobie zrobić, ale nie wiem, czy będę jakiś taki po prostu losowy chciał tag team zrobić jednak. No wydaje mi się, że jednak po prostu zróbmy tag teamowy callout. Niech to będzie tag teamowy callout bardziej kogo? No nie wiem, Kevina i Samiego czy Stylesa? Może niech mistrzowie jakby zrobią jakby swoje, może powiedzieć, promo jako nowi, nowi mistrzowie. Coś w tym stylu. E, tak, jeśli chodzi o kolejne, no to Drew McIntyre i Kevin Owens. Zrobiłbym im walkę jakąś na pewno, tylko nie wiem właśnie kiedy. Na, na Premium Live Evencie nie, więc nie wiem. Nie wiem, kiedy bym im zrobił walkę potencjalnie. Myślę, nie wiem w sumie, jak tak sobie myślę, kiedy mógłbym im zrobić walkę. Myślę, że lepiej jak najszybciej, żeby na pewno każdy miał, może powiedzieć, czyste plany na WrestleMania potencjalnie. No to myślę, że zrobimy tutaj call-out i to lepiej, żeby zrobił, no Drew bardziej, no, lepiej, żeby zrobił. I jeszcze tak, mamy jeszcze Rob Van Dam, Seth Rollins oraz y, Edge, Bobby Lashley, jeszcze te takie, no i w sumie trzy rywalizacje, jeszcze Finn Balor i Jey. Dobra, w main evencie możemy zobaczyć, yy, miałem dać Jaya, ale ma trzydzieści tylko staminę, więc niech to będzie może Seth Rollins, yy, może jakiś, nie wiem, może jakiś Fatal four Way? Zobaczymy, nie wiem, Seth, żeby jakby, wiem jaki w sumie Fatal four Way, Lashley Edge. Czy to jest sposób, czy to jest możliwe, żebym w taki sposób e, zdobył, jakby żeby te dwie rywalizacje poszły w jednym momencie jakby w górę? Jakby tak było, to byłoby pięknie i na to liczę, nie ukrywam. A dajmy to, myślę, że jakoś tutaj bardziej jednak. Randy Orton ma zawalczyć, tak jest, Randy Orton zmierzy się z kim? Randy Orton, miałem taką fajną walkę, mógłbym zrobić z Punkiem, no ale face kontra face, więc wolałbym jednak nie. Mam trzech heelów dostępnych, akurat na każdą walkę. Z tych trzech heelów najbardziej bym dał do main eventu, no pewnie Romana, pewnie Roman. Roman chyba niedawno walczył z Randym, dlatego myślę, że nie. Roman Punk chce to sobie cały czas zatrzymać, więc może Czy Cody? Cody może doznać kontuzji. Randy nie. Dobra, niech będzie to Ren-, niech będzie to Roman i Jey. Miałem nie dawać, ale jednak dam ostatecznie Jaya do main eventu, więc taki pojedynek tutaj zobaczymy. Jeśli chodzi o tę chwilę, to Bartek może zawalczyć z kim? Randy Orton. Cody nie. Punk myślę, że niedawno mieli takie jeszcze walki, więc niech to będzie... A niech to będzie Orton. Niech to będzie Orton i na koniec jeszcze Balor kontra... Balor kontra Kevin, czy Balor kontra Sami, czy Balor kontra Punk? Balor, Punk na pewno walczyli już raz naprzeciwko siebie, pamiętam kiedyś. I... No nie wiem, niech to może będzie ten Kevin, jednak niech ten Kevin będzie tutaj. A self promo może sobie zrobić... No Sami ma niską bardzo popularność, co mnie nie ukrywam, że dziwi, więc niech w sumie zrobi to self promo. I tak by to show wyglądało. A więc... E, a, Jey ma rest. No właśnie, Jey ma rest, nie mogę tego zrobić. Nie chcę, nie chcę oszukiwać jednego, więc... A niech, ja nie wiem, w sumie z drugiej strony jakby chcę tą walkę na WrestleMania, więc do tego momentu wolałbym, żeby oni nie walczyli może przeciwko siebie. Kogo tam mieliśmy? Tutaj? Braun Strowman na przykład. Powrót na jeden tydzień, no nie wiem. No nie wiem właśnie. Jaką tutaj potencjalnie walkę zrobić. Może w sumie to jakoś pozmieniam, nie wiem, może na przykład... Yy, na przykład Sami w sumie robi promo, więc na przykład mogę Samiego wziąć stąd. Tylko z drugiej strony, no nie chciałem się robić jakiejś walki Sami lub Kevin. Dobra, zrobię tą walkę Cody'ego Rhodesa. Dam mu pre-match physio. Może jakoś najwyżej, najwyżej myślę, że injury huba bym jakoś zdobył. Tutaj akurat nie mam, ale myślę, że zdobyłbym za niedługo injury huba, więc najwyżej bym mu dał. A i tak jakoś nie mam, nie mam ogromnych planów na ten moment dla niego, więc no zawsze to, zawsze to lepiej wygląda niż właśnie tam mówię, walka z Samim czy Kevinem robił wiele razy takich pojedynków Roman. Jey, tam mówię, on jest, e, obiecałem mu odpoczynek, a z Punkiem chcę, żeby dopiero się zmierzyli na WrestleMania, więc e, tak to będzie wyglądało. No tak, ostatecznie to będzie main event z Codym Rhodesem, czyli to dotrzymamy, kontrakt przedłużymy. Tak to wygląda i to jest zrobione, tak jest, więc możemy w tym momencie chyba już klikać Confirm Booking. Wydaje mi się, że wszystko jest gotowe. Tak jest. Zobaczymy, czy wszystko, wszystko tutaj nam dobrze pójdzie, tak, tak jakbym tutaj potencjalnie zaplanował wszystko. Pierwszy pojedynek Seth Rollins, Rob Van Dam, Lashley, Edge, Fatal four Way. Będąc szczerym, nie obchodzi mnie, kto wygra. Chciałem tylko po prostu, żeby obie rywalizacje poszły w górę i to byłoby pewnie zbyt piękne. Lashley wygrywa. Rywalizacja, no i idzie jedna i druga, pięknie, więc udało się tutaj wszystko perfekcyjnie. Tutaj też drugi poziom rywalizacji. Oni nie mają rywalizacji, więc to, to może być początek rywalizacji. Randy Orton wygrywa. To nie jest początek rywalizacji, dobra. Call out i mamy czwarty poziom pomiędzy nimi. Balor kontra Owens. Tutaj wygrywa Owens. Kolejne duże zwycięstwo dla Owensa. Potem Sami robi promo. Plus cztery aż, to fajnie. No i main event. Oby tylko bez kontuzji. Wygrywa Cody. I kontuzji nie ma, co jest najlepsze oczywiście. Więc odbił się po tej oczywiście porażce w walce o tytuł, którą, którą miał w ostatnim odcinku. sto czterdzieści tysięcy, czyli do, do, dobry też mamy budżet, więc to też jest ok. Co jeszcze dostaliśmy? Jaki power card? Nie wiemy. Bo chyba powinniśmy dostać jeszcze jeden. Może dopiero nam później pokażą, nie wiem. Chyba się to nie skończyło jeszcze, wydaje mi się, bo chyba to brałem na kilka show. No nie wiem. E, oczywiście przedłużymy tutaj, tak jest. Ja też chcę zakończyć, chcę przedłużyć, no a wolałbym, żeby został. Dobra, dam ci to, dziesięć, to sto tysięcy. Bo mam akurat nawet ok budżet. This week. Um, no dobra. Dobra. Choć. No dobra, tak zrobię to. Miałem, chciałem zrobić walkę z Kevinem, ale no dobra już. Jak jest chory, to nie będę go męczył, tutaj niech, niech sobie odpoczywa. No, jeśli chodzi o to show, to tutaj w sumie co możemy zrobić? Promise Jey Uso two weeks, czyli on cały czas oczywiście nie może walczyć. E, To jest jedna rzecz, e, więc E J i Drew nie mogą się pojawić na, na tym show. Choć tutaj mi nie, wi- nie widnieje to nigdzie, ale obiecałem Drew, ale nie widnieje mi to nigdzie. Have your most popular available male and e, male heel face, ale no już chyba nie dostaję tych właśnie randomowych power cardów, więc w sumie nie wiem. To byłaby walka Styles kontra Rollins chyba? Bo, bo to jest chyba, że dostępni. A Drew McIntyre jest busy. Aha, dobra, to w taki sposób po prostu mi to nie pokazuje. No dobra. To na pewno dobra, więc tak. em, No jeśli chodzi o to show, w sumie nie wiem, co możemy tutaj potencjalnie zrobić. Bron Breakker, czy jest gotowy do walki teraz, czy nie? Bron Breakker, gdzie on tutaj jest? Bron Breakker to jest, dobra. Bron Breakker może, może by w sumie zawalczył w main evencie. Tylko właśnie z jakim zawodnikiem by Bron zawalczył w tym main evencie?
Jaki face'owy zawodnik by to był? Randy oczywiście będzie dopiero. Więc może, może w sumie, nie wiem, ja myślałem nad tym Edge'em jako właśnie tag team partner Randy'ego, tutaj mierzy się na przykład z Bronem Breakkerem tuż przed walką pas, albo R V D, choć, choć nie, bo nie ukrywam, że właśnie możliwe, że na tym, w tym Fatal four Wayu ladder meczu bym chciał, żeby Rob Van Dam wygrał i żeby zawalczył z Bronem Breakkerem, więc może w sumie to jest takie jakby do, dobra opcja, na przykład tutaj już oni by się zmierzyli, na przykład nie wiem, i potem byłaby taka jakby opcja, że na przykład jeśli Bron Breakker wygrał, to oczywiście może powiedzieć, że już raz go pokonał, więc zrobi to ponownie, albo R V D jak tutaj na przykład wygra, potem wygra walizkę, to może powiedzieć, że już raz go przypiął, więc y, może to zrobić ponownie, tylko tym razem w walce o pas. Dlatego myślę, że to może być takie dobre pod właśnie tą przyszłą walkę, że tutaj właśnie będą mieli taki pojedynek między sobą. To będzie taka walka. Tak jest. Yy... Czyli zakładam, że o to im chodzi właśnie, że musimy zrobić walkę Styles Seth. Yy, Styles Seth. Czy ja bym chciał tą walkę zrobić? No nie wiem, ten bad timing nie jest dla mnie jakoś mega, tak mnie, nie obchodzi mnie zbytnio ten power card, nie ukrywam. A co tutaj bym chciał zrobić? No myślę, że chciałbym na pewno... Nie wiem, właśnie w sumie jakby może tag team call out teraz niech zrobi Kevin i... No Kevin i Sami niech zrobią tag team call out teraz na Stylesie i na... Styles może tutaj zawalczyć w sumie. Styles może się zmierzyć z kim potencjalnie. No w sumie do walka z Sethem nie byłaby najgorszą opcją jakby, więc w sumie czemu nie? Jak akurat tak, e, tak akurat wypada, że w sumie to może nam pomóc po części, no to w sumie czemu nie? E, no to tutaj może, a nie, tutaj Edge nie walczy, dobra. Edge i Bobby Lashley mają rywalizację. J F, no to tutaj by się przydało, żeby e, two weeks off. Two weeks off, dobra, czyli no mam nadzieję, że to jakby jak, jak zrobi Balor call out na Jey, to powinno być wszystko dobrze, wydaje mi się. Tak powinno być. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie nagle na mnie wściekły jakoś Jey czy coś takiego. E, Edge i Bobby. No Bobby nie będzie walczył, więc Edge może zawalczyć yy, na przykład Edge może zawalczyć na przykład z kim? Może Bartek niech będzie, a tutaj będzie interference Bobby'ego Lashley'ego. Tak to może wyglądać. Jeszcze do tego, jeszcze do tego, co tutaj? No mam, musi być na pewno Roman Reigns w walce, bo jest jedynym heelem. Roman kontra Randy, Roman kontra Carmelo. Ta trójka na pewno jest już jakby na pewno nie. Więc Randy lub Carmelo i... A nie, a nie w sumie, wolę, żeby Randy nie przegrał tuż przed walką pas, więc niech to będzie Carmelo w sumie. A Randy, czy Randy? Nie, Randy ma w sumie dobrą popularność, niech Punk zrobi promo jakieś w sumie. Tak to może wyglądać. No i wydaje się, że mamy chyba wszystko gotowe. Tak mi się wydaje, że tutaj wszystko jest gotowe. Tutaj mógłbym w sumie dać Extreme Rules match. Mógłbym czy nie mógłbym? No dobra, niech będzie w sumie. Niech będzie to Extreme Rules match. I jesteśmy chyba gotowi. Tak jest, tak wydaje się, że jesteśmy gotowi. Więc klikamy Confirm Booking tego ostatniego E C W przed Survivor Series Premium Live Event.
Pierwszy pojedynek A J Styles kontra Seth Rollins i w tym pojedynku wygrywa Seth Rollins. Kolejne zwycięstwo Setha. Potem Tag Team Callout, mamy trzeci poziom rywalizacji tutaj, to super. Edge i Bartek, ten pojedynek, y, wygrywa Bartek, a Lashley robi run-ina, ale niestety rywalizacja nie idzie w górę, to szkoda. Balor i Jey, za to oni mają czwarty poziom rywalizacji. Reigns kontra Carmelo, tutaj Reigns wygrywa, kolejne zwycięstwo Romana. C M Punk robi promo i ma plus dwa popularności. No i main event, Breakker i R V D i tutaj wygrywa R V D, więc R V D ma zwycięstwo nad mistrzem i tak mówiłem, potencjalnie wygra tą walizkę i to może już być właśnie takie, jakby może to powiedzieć jakby Bronowi, że już raz go pokonał, więc jest w stanie na pewno zrobić to ponownie. Fajny byłby też jakiś dobry profit, no jest okej, jest okej, żeby jednak mieć ten profit właśnie, żeby mieć jakby te pieniądze dobre na... E, mam tutaj power, power carda za to, dwa mamy power cardy, trzy mamy power cardy, dobra. Też pewnie za ten pucharek mieliśmy jeden power card. No nie obchodzi mnie w sumie, co tam Bischoff ma do powiedzenia. E, mecz Bartek. Two, three weeks, dobra, może mogę to zrobić. Next three weeks mogę to zrobić. E, main event nie ma szans. McIntyre też nie będzie w main evencie. E, no, przykro mi, ani jeden, ani drugi nie będzie w main evencie. Tak wyszło. Propos właśnie main eventu, propos ogólnie Survivor Series. A więc tak. E, w main evencie, czy nie wiem właśnie, czy będzie. Myślę, że w main evencie zrobiłbym, nie ukrywam, ten Fatal four Way T L C. To jest taka walka, która jest tylko raz w roku, więc myślę, że zrob-, zrobiłbym ten main event. A więc tak, R V D i Seth, myślę, że oni na pewno powinni być. Tak jest. No i do tego właśnie ostatecznie jeszcze Drew dopiero miał walkę, więc myślę, że nie. E, Styles będzie bronił pasów, Lashley na ten moment jest z Edge'em, więc nie. Breakker z mistrzem, oczywiście Carmelo z mistrzem. Myślę, że Roman powinien być, patrząc na to, że też ostatnio dużo wygrywał. I ostatnim zawodnikiem w tym pojedynku powinien być... Powinien być kto? Czy to powinien być Punk? No pewnie Punk, pewnie to będzie Punk, no bo tak. E, Lashley, ten mówiłem, on jest z Edge'em teraz w rywalizacji, więc myślę, że ani jeden, ani drugi nie będzie walczył. Akurat myślę, że... A nie, on nie jest w rywalizacji, nie, z kim jest? A, Edge jest, tak, Edge jest z Bobby, dobra, więc kontynuując. Drew dopiero miał walkę, Bobby właśnie myślę, że z Edge'em niech będą w rywalizacji. Bron, Bron jest mistrzem, Carmelo jest mistrzem, Bartek będzie walczył o pas e, Television Championship, to samo Balor, Randy o World Championship, Cody dopiero co przegrał Iron Man, Sami walczy z Kevinem o pas Tag Teamu, Jey jest mistrzem, więc Punk, niech, niech to będzie Punk, niech to będzie Punk, więc taki duży Fatal four Way T L C match zobaczymy i to będzie po części, może powiedzieć, tutaj może się zacząć jakby niby rywalizacja Romana i Punka też przy okazji, a w Openerze możemy właśnie zrobić walkę o pas World Championship, czyli właśnie pojedynek Bron Breakker kontra Randy Orton.
I niech to będzie w sumie, niech to będzie, nie wiem, Falls Count Anywhere, to jest Extreme Stamina Cost. Myślę, że Last Man Standing, bo no nie wiem, czy dam radę, ale fajnie, bo by uniknąć jednak jakiejś, jakiejś kontuzji, nie ukrywam, wolałbym, żeby tak było. E, Triple Threat o Triple Threat Extreme Rules może być. O pas Jeya Uso, więc Jey, Balor i Bartek tutaj w tym pojedynku. Tak jest. I oprócz tego jeszcze myślę, żebyśmy e, na pewno oczywiście walka tag teamowa, wiadomo. Też ten rewa- rewanżowy pojedynek o pasy. Tornado, tak może to być w sumie. Tak jest, rewanżowa walka o pasy. I do tego zostaje nam jeszcze jedno miejsce. I no, no myślę, że nie wiem. Drew i Cody w sumie po części może mieliby, mogliby mieć rywalizację, może. Tylko że nie wiem, na, na ten moment jeszcze nie wiem. Choć nie, Drew jeszcze ma z Kevinem rywalizację. No to Bobby Lash, Bobby i Edge niech się zmierzą w pojedynku jakimś. Tables match i jeszcze potem na jakiejś tygodniówce im zrobię jeszcze jedną walkę, gdzie zakończę jakby tą rywalizację. Jeśli chodzi o promo, to tutaj właśnie będziemy mieli Drew i Cody'ego. Tak to będzie wyglądało. Kupmy jeszcze Survivor Series tutaj. Tak jest. I no tak to będzie wyglądało. Tak będzie wyglądało nasze show, które mi się naprawdę bardzo podoba. Ta walka jakby Bobby Edge może jest najmniej ciekawa, ale jednak jest to część rywalizacji, więc i tak, yy, i tak nie jest źle. A tak to właśnie ten pojedynek Last Man Standing o pas, pas tag teamu, pas e, właśnie tutaj Television Championship, ten duży Fatal four way, gdzie to zwycięzca zawalczy w main evencie WrestleMania o pas E C W World Championship. Naprawdę podoba mi się bardzo ten Premium Live Event, jak będzie wyglądał, przynajmniej jak ta karta wygląda i mam nadzieję, że to jest bardzo fajny power card. Ensure that your least popular available specialist. Least popular available specialist. To jest Cody. To jest bardzo fajna karta. Chyba jednak zmieniam decyzję i zrobimy walkę, bo jak tak mówię, no ta karta jest naprawdę fajna. Choć z drugiej strony mamy już końcówkę sezonu jakby, więc w sumie to nie jest aż takie ważne dla mnie w sumie, no nie wiem. Ile mam osób na kontraktach? To jest e, jeden, dwa, trzy, cztery, cztery osoby, z czego R V D ma pięć tygodni, więc jemu się praktycznie nie będzie kończył. Czy będzie jedno przedłużenie? O, Balor też będzie to malutkie przedłużenie, więc w sumie no to naprawdę to zostaje dwóch mi zawodników. Czy bardzo tak chcę tego power carda? Nie wiem w sumie, nie wiem, czy ja chcę tego tak power carda bardzo. Może jednak w sumie zobaczmy walkę. No to musi być Cody. No to może może byśmy zrobili w taki sposób, że Cody Cody z Drew, no nie wiem właśnie, może dopiero bym w przyszłości zaczął rywalizację, więc ja przeniknąć walka Cody Lashley i Interference Edge'a jakby. W taki sposób mamy jakby, w taki sposób mamy to zrobione, bo może jednak się mi przyda, zobaczę. E, więc w taki sposób mamy to zrobione i też przy okazji właśnie mamy kontynuację rywalizacji Lashley Edge, więc tak to ostatecznie będzie wyglądało, tak będzie wyglądał ten e, event i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!